Od połowy listopada bieżącego roku nasza placówka, jaką jest Warsztat Terapii Zajęciowej, przechodzi częściowy remont. W pracowniach krawiecko-tkacko-hafciarskiej położone są już kafelki na podłodze. W pracowni artystycznej, w której się teraz znajdujemy, również są położone kafle. Doprowadzona już jest woda do nowej świetlicy i będzie nowa pracownia ceramiczno-garncarska, w której uczestnicy będą mogli wykazywać swoje możliwości w pracy w glinie. Dzięki temu nowej pracowni, która zostanie otwarta właśnie w naszym warsztacie, będzie mogło skorzystać kolejnych 5 osób niepełnosprawnych z terenu Strzegomia i okolic. Cieszę się bardzo, że nasza placówka się rozwija, rozrasta, że jest zapotrzebowanie, za co z góry dziękuję osobom, które były zaangażowane ogólnie w prowadzenie tej placówki, w tworzenie jej i w obecny remont. Serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, Radzie za to, że mają dużą inicjatywę względem tej placówki.
Dzień dobry, jesteśmy w warsztatach terapii zajęciowej. W Polsce tylko 3 warsztaty prowadzą jednostki samorządowe, wśród nich Strzegom. Z tej placówki jesteśmy bardzo dumni, jest nam bardzo, bardzo potrzebna, a cieszy szczególnie fakt, że dostaliśmy 160 tysięcy dotacji z PFRON-u na modernizację i uruchomienie kolejnego warsztatu i 60 tysięcy to koszty gminy. Także wyposażenie jest w tym nowy piec do wypalenia glinki. Już widzę zakupy na korytarzu, które przyjechały, z którego i pani kierownik, i na pewno wszyscy ci, którzy biorą udział w warsztatach terapii zajęciowej, będą zadowoleni. Wielka radość, od 1 stycznia chcemy ruszyć z nową grupą i oby dalej mogło się to wszystko rozwijać. A na koniec chciałbym podziękować panu staroście Świdnickiemu, panu Fedorowiczowi, ale także pani dyrektor szkoły specjalnej, dzięki którym mamy tą nową pracownię. To jest nowe pomieszczenie, które pozyskaliśmy od zespołu szkół, ale w zamian za to wczoraj Rada Miejska podjęła decyzję o zakupie szafek dla szkoły specjalnej, dla dzieciaków z tej szkoły, bo szatnie zabraliśmy na warsztaty terapii zajęciowej. Dziękuję za współpracę i oby tak dalej.